Ale mam dzisiaj zły dzień. Śniadanie spóźnionego Jawora Reveal. Mam dzisiaj ochotę na jakąś taką dziwną mieszankę. Mam tak, bagietkę czosnkową, do tego almettę z cebulą i do tego mam prosciutto coś tam. Takie coś z Lidla. I mam ochotę na to wszystko. Kocham czosnek i cebulę. Mógłbym je jeść w kilogramach. Swoją drogą, dzień dobry moi kochani. Dlaczego spóźniony, co się dzieje i tak dalej. Wstałem jakieś 2 godziny temu, a powinienem wstać 4 godziny temu. Byłem umówiony z panem, który montuje nam internet na budowie i wstałem dosłownie 15 minut przed naszym spotkaniem, więc dlatego byłem spóźniony i po prostu wybiegłem z domu, nie nagrywając nic, nic nie robiąc, pojechałem na budowę, zamontował nam internet i teraz podjechałem do Lidla i tak oto widzimy się pod Lidlem. Ogólnie mam dzisiaj pełno spraw do załatwienia i mam też dzisiaj troszkę zły humor. Wczoraj dosłownie wróciłem do domu, padłem spać, spałem 9 godzin, a mimo wszystko czuję się jakoś niewyspany i wstałem lewą nogą. Więc dzisiaj czeka mnie troszkę zły dzień chyba. Test smaku tego czegoś z szynką. Mocno pomidorowe. Ej, fajne to. Zjem na szybko, jedziemy do studia. Przyjechałem na chwilę do naszego studia popracować, bo miałem tutaj najbliżej, żeby przyjechać z laptopem. Muszę posiedzieć, trochę poklikać i w sumie to tyle. Tak chciałem wam zupdate'ować, że jestem w kolejnym miejscu, więc widzimy się niedługo. Ale dzisiaj kreatywne kadry w tym vlogu. Znowu jesteśmy w aucie. Moi drodzy, dzisiaj będzie mocno popołudniowy film. Jest 15:20, a ja dopiero wyszedłem ze studia. Będę teraz wracał do domu w największych korkach i potem idziemy na miasto z moją żoną i z moim dzieckiem, więc będzie się działo, tylko że no od popołudnia. Tak wyszło. Czasem i bywają takie dni. No nie miałem za bardzo co wam pokazywać, bo nie za bardzo co ciekawego robiłem dla was. Zjadłem coś, ale nie chcę jeść na mieście. O, zrobię swoje popisowe danie w 15 minut. Po drodze jeszcze skoczymy do sklepu w takim razie.
Na szczycie jestem już.
Uśmiech ubrana, taki mam mood.
Kolejna zmiana.
Ja tu rzęsiara.
Taka sama to ma nowy look.
Do mojego ultra ambitnego obiadu potrzebne są tylko 4 składniki. Kupiłem 3, czwarty jest w naszej lodówce. Na początek wstawiamy makaron. Teraz przygotowujemy pierś. Jeszcze raz. Teraz przygotowujemy pierś. Teraz kroimy nasz tajny składnik z lodówki, czyli cebulę. No i teraz tak naprawdę tylko wszystko smażymy i zaraz obiad będzie gotowy. Przed chwilą odcedziłem makaron, teraz tak naprawdę pozostało wlać nasz sosik. Teraz to się porobi 2 minutki i nakładamy. Tak się prezentuje nasz obiad. Koszt produkcji 30 zł. Wyżywiona cała rodzina. Czas realizacji 15-20 minut. Jak miał wybrać jedno danie do końca życia, które miałbym jeść, to to mogłoby być to danie. Kwestia oczywiście dobrego ugotowania makaronu i pysznie doprawionej tej pasaty muti. To jest gotowiec w ogóle, który jest prześwietny.
A ty pochwal się, co masz za makaron.
To jest makaron. Penne alla vodka bez wodka. Z koncentratem pomidorowym, z cebulką, z czosnkiem, ze śmietaną. I z serem.
Jak?
I z masłem. Super.
Zjemy i zaraz wychodzimy z domu.
Mhm. Słucham.
Podwieziesz mnie?
No tak, jedziemy w to samo miejsce.
Ale chciałem, wiesz, być taki...
Dobra, to jeszcze raz. Nie mam pieniędzy. <laughs>
Plan jest taki, że jedziemy ogarnąć pojazd dla naszego syna. Nasz syn już jest tak duży, że wypada mu kupić jakiś pojazd, widzowie. No przecież co, będzie się ograniczał, nie chłopak? <laughs> Nie, tak serio to potrzebujemy mały wózek. Już Maksiu może jeździć w małym wózku, to jest w takim innym wózku. Więc jedziemy zobaczyć
Nie, że może, no inaczej, źle to tłumaczysz, kochanie. Potrzebujemy wózek na podróże. Zbliża nam się bardzo dużo podróży z Maxiem i po podróży do Dubaju stwierdziliśmy, że podróż z takim wielkim wózkiem jest ciężka, bo ten wózek nam się super sprawdza, jesteśmy bardzo z niego zadowoleni, ale no jest za duży na podróż, w sensie wiecie, do samolotu. A fajnie było mieć wózek, wiecie, na lotnisku, który można złożyć i który można włożyć do tego miejsca bagażowego, o właśnie luku bagażowego i że potem wysiadamy z samolotu i znowu mamy wózek.
luku bagażowego.
Więc dlatego jedziemy teraz do Akpol Baby, żeby zobaczyć wózki. Ważne jest to, żeby to się rozkładało na płasko, bo Maksiu jeszcze nie siedzi i nie może jakby korzystać ze spacerówki siedząc, tylko musi leżeć w niej. Trzeba, nie?
Matka wyjaśniła.
Więc teraz jak będziemy jechać na kolejne wakacje, które się zbliżają wielkimi krokami.
Widzę, wpadłem na tak w ogóle abstrakcyjny pomysł, będziecie w takim szoku, będziecie zadowoleni, bo coś dosłownie wczoraj albo przedwczoraj zarezerwowałem. Wszyscy razem, a nie za dużo mówię, nieważne, zobaczycie.
No więc chcemy po prostu teraz się lepiej spakować i lepiej się spakujemy na te wakacje, bo już wiemy co i jak.
Dobrze, jedźmy do tego Akpol Baby.
Tak.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood.
Ja ogólnie myślałem o tym foteliku do mojego następnego auta.
No fajny jest, no.
Fajny jest, ale...
Ale on jest od 3 miesięcy w ogóle do 4 lat.
No.
Czyli mógłbyś go używać wtedy już.
Mógłbym. Mi się podoba wizualnie, co prawda, ale jest też dobrej firmy i jest dobry.
Ale to jest dobrej firmy, tak, no.
Ola. Generalnie, widzowie, myślimy o Cybeksie. Jest super, bo ten wózek składa się tak, że można go właśnie bez problemu wziąć do samolotu i włożyć. I patrzcie to, i Maksiu może sobie leżeć.
No i jest na płasko, więc spoko. No i co dalej?
Tylko dziecko musi przed wyciągnąć, nie? Bo jest gnieciesz inaczej. On i tak nie jest w pełni złożony, Ola.
Jaki może wózek? O.
Ej, spoko.
Jest jak podręczna torba.
Ej, on jest lekki.
No.
On waży mniej niż aktualny fotelik do auta Maxia. To się wydaje ten, ej, super.
I to się normalnie mieści do luku bagażowego. Są jeszcze mniejsze cybeksy. I to jest fajne, bo go się... I patrz, on w ogóle fajnie się prowadzi, bo go możesz prowadzić jedną ręką. Marta miała ten wózek.
Ej, jest zarąbisty.
No.
Generalnie widzowie, zamykamy się troszkę na Cybexa, ze względu na to, że od dawna o nich myśleliśmy, podoba nam się ich sprzęt, jest też dobrze oceniany ich sprzęt, a Cybex akurat do nas napisał, więc stwierdziliśmy, że skorzystamy, skoro jest to dobry sprzęt i przy okazji możemy z tego skorzystać. A to jest ten drugi, tak?
No. O. I tak jeszcze.
Patrz to!
No.
Ej!
To jest mini.
To jest super. W tych wózkach śmieszne zawsze, że na początku masz wrażenie, że to tak ciężko chodzi, ale jak już naumiesz się, jak to się odblokowuje, to to jest takie gigalajtowe.
Tak.
Patrzcie to.
No.
Wygląda jak Transformer.
Trochę tak.
Tamten mi bardziej się podoba.
Mi też.
Dobra, a foteliki? Ja też patrzę na foteliki ze względu na to, że w moim następnym aucie taki fotelik jak mamy się nie zmieści. Będę musiał zmienić fotelik. I generalnie poniżej 15 miesiąca dziecko musi jakby tak leżeć, a powyżej 15 miesiąca stawiasz go tak. Tak to działa.
I spoko, bo może on teraz nawet być używany, nie? I on wtedy musisz tak po prostu leżeć. Tak naprawdę Maksiu w wieku 3 miesięcy może tym po prostu być.
No, spoko.
Więc spoko. Patrz, jak on jest regulowany, więc on jest naprawdę do 4 lat, nie?
No to fotelik wstępnie tak, wózek na 100% tak.
Koja.
Wózek Koja jest super. Coś jeszcze potrzebujemy tutaj?
Kamerkę nową, bo ta, którą mamy, jest, ma strasznie krótki zasięg i trzeba ją bardzo dużo ładować.
No może być problem, bo i tak przez strop ci żaden sygnał nie przejdzie, bo to jest wszystko po Bluetoothie.
Ale jest ten, dziura obok jego pokoju.
Jaka dziura?
No, antresola.
No jest, no.
Więc tam powinno łapać jakoś po slalomie. Chciałabym coś takiego kupić Maksiowi, tylko że to jest za duże. Takie coś wokół. Ja wiem, że niektórzy mówią, że nie powinno coś takiego być wokół łóżeczka, bo dziecko może się udusić, ale Maksiu tak się obija o te szczebelki, że to jest masakra. On po prostu kładzie się na plecach, kładziemy go na wprost, a on się budzi bokiem i ostatnio nawet obudził się i miał rękę zagnieżdżoną w tym.
No.
Więc musimy mu coś kupić, bo on po prostu <laughs> będzie miał całą poobijaną głowę przez to, jak śpi. Więc pomyślałam sobie, że można kupić takie po prostu taki materiał wokół, no.
Taki materiał dookoła. Taki jak się w hotelach w Dubaju.
Dokładnie, no.
To jest nasz wybór.
Tak, no bo tam były jeszcze takie, ale były takie po prostu basicowe, kolorowe, a fajnie było mieć ten. Bierzemy Londyn?
Ej, spoko Londyn.
<laughs> Będzie nawiązanie do starej.
Ej, szczerze to chyba jest najbardziej cool do jego pokoju, takie najbardziej pasujące.
Myślisz?
No, dżungla, zwierzaczki, wiesz o co chodzi.
To myślisz, że taki?
No, ten najbardziej pasuje. Jeżeli chodzi o kamerki, to tu masz tylko jakiegoś baby line'a tak naprawdę. Stary stawia, bierz.
Sound detect, two-way communication, że możesz do niego mówić. No dobra, nie no, trzeba wziąć tą lepszą, nie? Jak stary stawia, to bierzemy. Spojrzeliśmy jeszcze, widzowie, na krzesełka. Myślimy już Przyszłościowo, no bo Maksiu tak naprawdę za miesiąc, dwa będzie już rozszerzał swoją dietę. Ja pierdzielę, czy to kumasz i dopiero co rodziłam, on już będzie jadł. Porąbane, co?
On cały czas je.
No ale wiesz, o co chodzi, że takie, wiesz, marchewkę, nie? Na przykład. No dobra.
Ale to jeszcze nie teraz, no. Tak chcieliśmy zerknąć.
No tak, no tak, no. Tak.
Dobra, jedziemy?
Tak, no. A widzowie, jeżeli macie jakieś tipy odnośnie rozszerzania diety, to możecie nam pisać na moim Instagramie, bo Paweł nie będzie czytał.
I dajcie znać, czy kebaby za miesiąc, czy za dwa mu dawać. <laughs> Wow, widzisz, romantycznie żonka.
Zobacz, misiu. Romantycznie. No, normalnie, coś pięknego.
Finalnie nie wzięliśmy kamerki.
Stwierdziliśmy, że wolimy poczytać sobie w necie, zobaczyć, co ludzie polecają i wtedy dopiero kupić.
Poczytać. Ale wzięliśmy katarek i wzięliśmy wiaderko do lania na głowę w wannie.
Na głowę.
No i to, nie?
No i to. No.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy.
Ogólnie rodzice dzisiaj na wychodnym. Bożenka dawno nie siedziała z Maksiem. I dzisiaj widzowie stwierdziliśmy, że szalejemy, skoro Oli mama siedzi z Maksiem i jedziemy sobie na masaż. Mieliśmy
Chcieliśmy jechać na masaż już od dłuższego czasu i cały czas mówimy, że pojedziemy, pojedziemy i nie możemy znaleźć terminu. I szybko sobie na buksy weszłam, czy jest termin i się okazało, że jest za 45 minut, więc jedziemy i zdążymy, bo nawigacja pokazuje, że będziemy tam w 30.
totalnie spontaniczny pomysł. Po prostu jedziemy się masować.
Fajnie.
Lubię zawsze to, jak te łóżka są przygotowane fajnie. O! Tego nie było nigdy. Odpoczywajcie razem i cieszcie się tą chwilą we dwoje. A ja inny. Pamiętaj, że pielęgnacja skóry to pielęgnacja duszy. Fakty. Jak było?
Super, ale nie mogłam się zrelaksować, bo ktoś chrapał.
Przespałem większość masażu.
I to tak chrapałeś, robiłeś tak. Dosłownie tak to brzmiało. Masakra.
Mi było tak dobrze, ale przespałem większość serio. Ale to było przyjemne.
Ty byś musiał przyjść na masaż od razu po tym, jak wstaniesz.
No, tak, bo ja ogólnie zapominam jak ten.
I zawsze zasypiasz.
Ja zawsze proszę, żeby mi skupili się na stopach i zanim dojdą do stóp, to ja zasypiam. I ja nawet nie wiem, czy ja te stopy miałem masowane.
Dobra, lecimy do domku, co?
Jest i nasz dom. Jest ekipa dalej.
20:30, kurde.
No.
No, chyba chcą skończyć. <laughs>
Mieliśmy wam update zrobić, no ale nie będziemy przy nich biegać z kamerą. Zobaczymy. Zaraz się widzimy najwyżej widzowie, albo przebitki wam pokażę po prostu.
U, bateria.
No jest bateria i początek kabiny zamontowane.
Podoba mi się, że to jest takie szerokie, że tu normalnie wejdą płyny wszystkie. Podoba mi się to satynowe wykończenie na ścianach.
Tak.
Jest
Sorry, że tak urywkami, ale chodzimy między ekipą, nie?
takie, że jak jest światło, to tak fajnie, fajnie to wygląda.
No. I karniszówka już wisi.
Tak, u Maxia, no, w pokoju. Trzeba w ogóle zasłony pozamawiać, nie?
No, trzeba.
Ej, ładne jest tam miedź.
Ładniejsza uważam niż złoto. No bo tu mamy miedziane baterie, a tam mamy dokładnie taką samą baterię, tylko złotą, nie?
Jest to ładna. Podoba mi się, Ta bateria. Znaczy nie bateria, wanna.
No ale jest zupełnie inny kolor niż kafli. Wpada w taki błękit.
No tak, no ale to nie szło dobrać tego idealnie, nie?
No, ale jest bardzo ładna ta wanna.
Jest bardzo ładna. Ale to spoko, będzie się wyróżniać.
Aha. No jakieś karnisze, lampy i tak dalej są pomontowane. No ale w łazience...
Wanna jest do góry.
No, ta wanna jest sztos.
Jezu, ta wanna jest tak piękna.
Ale powiem tak, po tych trzęsących się schodach my już wam je nieraz pokazywaliśmy. Szacun dla chłopaków, że je wnieśli, nie? Że wnieśli tą wannę.
No.
Ja bym się tak bał. Nie no, jest ładnie, jest dużo zrobione.
Nie no, jest super. Łazienki mi się mega podobają.
Są śliczne.
Są śliczne, ta wanna. Jeszcze ledziki były włączone, to w ogóle tak ślicznie wygląda ta łazienka.
Tak, już wam nie pokazaliśmy, ale były ledy z ledami, tak to wygląda.
Ja będę w tej wannie co chwilę.
To się okaże.
Już się nie mogę doczekać. Max już będzie na tyle duży, jak się wprowadzimy tu, że prawdopodobnie już powinien siedzieć. To już będzie można go kąpać w tej dużej wannie.
No. Marta, projektantka, taką robotę odwaliła dobrą.
Czekać. No, właśnie i wysłałam zdjęcie od razu wanny i mówi, jaka zarąbista.
No. Każdy tu odwalił kawał dobrej roboty.
No.
Jeszcze jest trochę kawał roboty do odwalenia, ale
No nie, no jest jeszcze sporo do zrobienia. Jestem ciekawa, najbardziej jestem ciekawa teraz schodów i stolarza.
no schody za 2 dni zaczynają montować. Stolarz, no gdzieś za miesiąc, jak już będzie wszystko skończone, bo w międzyczasie podłogi wjadą.
W międzyczasie jeszcze mikrocement przyjedzie na garaż.
Tak, mikrocement przyjedzie dokończyć u góry i garaż zrobić. Teraz są takie rzeczy najbardziej wizualne do zrobienia.
No.
Już najbardziej Pokażemy przed stolarzem, ale po stolarzu.
Ale też nie będziemy wszystkiego likować. Ale schody całe będziemy pokazywać wszystko?
No tak pokażemy pi razy drzwi.
Jest to szybą.
Dobra, jedziemy do naszego syna.
Tak, bez kitu, jedziemy.
Witamy, witamy. Położyliśmy Maxie już spać. I ja właśnie siadłem do kompa. Zwykle siadam tam, bo tam jest taka moja stacja, przy której najlepiej się pracuje i tak dalej. Ale dzisiaj siedzę z drugiej strony, bo stwierdziłem, że dzisiaj pierdzielę to i nie pracuję. I Freli namówił mnie na Metina. Może nie będę wam pokazywał mojego niku, bo jest niecenzuralny, ale tu właśnie Metin jest grany tak o. Tak planuję spędzić dzisiejszy wieczór albo i połowę dzisiejszej nocy. Zobaczymy, jak będzie się grało. Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, widzowie. Widzimy się jutro o 14:00 w kolejnym daily vlogu. Trzymajcie się, papa. Cześć.